Ruszyło głosowanie w ramach krośnieńskiego Budżetu Obywatelskiego. Tym razem mieszkańcy Krosna mają do wyboru 37 propozycji ogólnomiejskich i dzielnicowych. Wśród nich znajdują się projekty związane z rozbudową infrastruktury w mieście, ale też propozycje organizacji kawiarni bibliotecznej, games roomów promujących gry planszowe czy warsztatów, wystaw i prelekcji. Pełna lista projektów dostępna jest na stronie internetowej Budżetu Obywatelskiego.
W tym roku wpłynęło 55 wniosków od mieszkańców miasta Krosna, z czego weryfikację merytoryczną przeszło tylko 37, z czego jest 18 projektów ogólnomiejskich, a pozostałe projekty są to projekty dzielnicowe. Pojawia się taki ciekawy trend w mieście Krośnie, zwłaszcza w dzielnicach, gdzie mieszkańcy dużo zgłaszają potrzeb związanych z tężnią. Pojawiają się również takie projekty jak poprawa jakości dróg, poprawa jakości chodników w różnych miejscach, ale też pojawiają się ciekawe projekty takie jak na przykład park sensoryczny.
Każdy krośnianin może oddać jeden głos na projekt ogólnomiejski i jeden głos na projekt dzielnicowy. Głosować można za pomocą aplikacji elektronicznej dostępnej na stronie internetowej Budżetu Obywatelskiego lub papierowej karty do głosowania, którą można odebrać w budynkach Urzędu Miasta przy ulicach Lwowskiej i Staszica.
W tym roku z budżetu miasta wyasygnowaliśmy 1 000 000 złotych na projekty ogólnomiejskie i 1 000 000 złotych na projekty dzielnicowe, więc naprawdę jest się o co bić. Myślę, że warto tutaj zagłosować.
Głosowanie trwa do 5 listopada.